Siemanko moi drodzy, z tej strony Dukat. Dziś sprawdzimy sobie, jak wygląda najnowszy update, bo tradycyjnie zmian jest nieco więcej niż wynikało to z patch notesów. No i dlatego nie przedłużając, zapraszam Was na kolejny materiał z Diablo Immortal. Dziś rano zaraz po odpaleniu gry przywitała mnie taka grafika dotycząca lustrzanych klejnotów. Nie było o tym ani słowa w artykule, ale takie niespodzianki to ja lubię. Tym razem lustrzanki zostają z nami do 16 września, a na koniec filmu zobaczymy, czy uda się wydropić coś fajnego. No chyba że materiał okaże się za długi, to wtedy lustrzanki przerzucimy na kolejny film. Kolejnym elementem, na temat którego próżno było szukać jakiejkolwiek informacji w patch notesach, jest widmowa galeria trzeciego dzwonu. Czyli innymi słowy kolejna edycja losowania za wieczne kule, ale tym razem mamy tutaj pewną zmianę w stosunku do poprzednich edycji. W tego typu eventach zawsze za czwarte losowanie, przynajmniej do tej pory, można było odebrać 1000 wiecznych kul. Powodowało to zmniejszenie kosztu tych czterech losowań, no i możliwość odzyskania części waluty. I generalnie, jak dobrze pamiętacie, to ja zazwyczaj wykonywałem te cztery losowania, no bo po prostu było to najbardziej opłacalne. Tym razem za czterokrotne losowanie możemy odebrać skrzynkę zawierającą wybrany pięciogwiazdkowy legendarny klejnot jakości 2 na 5. Te cztery losowania będą łącznie kosztować 2400 wiecznych kul, czy tam litry, no bo to jest waluta wymienna w stosunku 1 do 1, a można to również przeliczyć, powiedzmy tak wprost, na 24 tysiące sztuk platyny. Więc idąc tym tropem, jeżeli ktoś z Was poluje na jakiś pięciogwiazdkowy klejnot, potrzebuje go do ulepszenia swoich klejnotów, no to trzeba sobie przeliczyć, czy faktycznie taniej będzie wykręcić te cztery losowania, zalosować 4 razy i odebrać tą skrzynkę i wybrać sobie ten dwugwiazdkowy, znaczy pięciogwiazdkowy legendarny klejnot jakości 2 na 5, czy też taniej wyjdzie kupić go na markecie. Do marketu za chwilę przejdziemy, bo tam też były pewne zmiany. No a dodatkowo wykonując te cztery losowania możemy odebrać również skrzynkę zawierającą klejnot dwugwiazdkowy, no i trafimy tutaj jakieś 4 nagrody. Na pewno będą to, albo raczej na pewno będą to, będzie to Gem Power, zwykłe te niebieskie emblematy, no i pewnie jakieś legendarne emblematy. Niestety jest to event typowo dla graczy wydających pieniądze, dla takich, którzy posiadają wieczne kule, gdyż nie mamy tutaj żadnego darmowego losowania. A wykonanie wszystkich 10 losowań łącznie będzie kosztowało 27 360 wiecznych kul.
No i jeszcze taka mała dygresja, bo poprzednio przy okazji tych losowań mogliśmy progresować również w tego typu evencie. To chyba z kolosalną machiną wtedy było. A tymczasem według opisu Odrodzenia Nadziei mamy tu informację, że wbijamy tutaj progres za wykorzystanie legendarnych lub wiecznych legendarnych emblematów oraz za użyte obole. Obole były, z tego co pamiętam, wykorzystywane w Phantom Markecie. Natomiast w widmowej galerii walutą jest litra, więc sądzę, że wykonując tutaj te losowania nie będziemy progresować w tym evencie Odrodzenie Nadziei. Trzeba mieć to na uwadze. Co do samego udziału w widmowej galerii, no to ja muszę sobie to wszystko przemyśleć, przekalkulować i jeśli zdecyduję się zalosować, no to zobaczycie to w jednym z kolejnych materiałów. Co mamy dalej? Polowanie na zestawy zostało przedłużone zgodnie z zapowiedziami do 25 września. No i jednocześnie w tym artykule, który czytaliśmy w poniedziałek, mamy zapowiedź nowego wydarzenia, które ma pojawić się w miejsce tego polowania na zestawy. I ma ono sprawić, tutaj zacytuję, że odkrywanie przedmiotów z zestawów będzie jeszcze bardziej ekscytujące. Generalnie nie mamy powiedziane, że to nowe wydarzenie pojawi się tuż po zakończeniu tego polowania na zestawy, no ale jest to jakaś zapowiedź tego, że będziemy mieli jakiś wpływ, być może jeszcze większy wpływ niż w tej chwili na to, jakie te przedmioty zestawowe będą nam dropiły z podziemi. Przejdźmy teraz może do zmian w PvP. Tutaj według zapowiedzi powinien pojawić się taki ten pasek, który będzie się napełniał, kiedy będziemy otrzymywać obrażenia od odrzucenia lub zostaniemy scecekowani. No i po jego napełnieniu zyskamy odporność na ceceki. Zobaczmy sobie zatem, czy to faktycznie tak działa.
I have much to show you.
Ja tutaj wejdę w tryb treningowy
At least you are not rash.
i zobaczymy, jak ten pasek wygląda. Oczywiście wchodzę tym razem buildem PvE, ale to nie ma większego znaczenia. Faktycznie pod paskiem życia, pod paskiem zdrowia mamy taki drugi pasek, który w tej chwili jest pusty. Jeżeli otrzymam obrażenia, to on powinien się powoli napełniać. No i w momencie, kiedy już będzie napełniony, o, już dostałem jakieś obrażenia od tego strażnika. Widać, że progres na pasku trochę wskoczył. Ja tutaj dam się pobić, chyba że prędzej padnę.
I must find healing.
Dobra, być może padnę. Pasek zszedł, czyli generalnie on się wbija. Ja mówię, ja mam trochę build nie na PvP. Pasek się nabija i w momencie, kiedy przestajemy otrzymywać te obrażenia, to ten progres z niego schodzi. Czyli jeżeli nie dobiliśmy go do końca w jakimś tam okresie czasu, to ten progres zszedł nam całkowicie. Tak jak widzicie, teraz się nabija, ja znowu nie biję. Może zacznę trochę bić, to sobie życia też odzyskam. Pasek się nabił.
I teraz przestanę dostawać obrażenia i on pewnie zejdzie za chwilę. Tak, widzicie, schodzi. Czekajcie, może zmienię sobie skilla na to, żeby trochę bardziej przeżyć. Dobra. I teraz zobaczymy, czy jak ten pasek mi się napełni, to faktycznie dostanę niewrażliwość.
My
No, mógłby się napełnić, dobra, tu się trochę się napełnia.
that hurt.
Patrzcie, no teraz jak na... O, teraz się ładnie napełnił. Zostałem scecekowany, dalej trochę się napełnia. I znowu padłem, nie zauważyłem, że... No, chyba nie wyjdzie mi tego przetestować jakoś bardziej. No faktycznie pasek się pojawił. Ja tu może nie będę bardziej warzywił. Pasek się pojawił. Sądzę, że w momencie, kiedy dobijemy go do końca, no to będziemy mieć tą niewrażliwość przez tą, to chyba 2,5 sekundy, czy jakoś tak, nie pamiętam jak to było w tych patchnotesach, ale faktycznie ta zmiana również zaistniała. Kolejna nowość polega na wprowadzeniu możliwości odzyskiwania starożytnych przedmiotów u kowala, starożytnych przedmiotów legendarnych i konwersji starożytnych artefaktów na nowy surowiec starożytny złom. Ten starożytny złom będzie można używać do zaklinania starożytnych przedmiotów legendarnych. I tutaj taka uwaga. W tym oknie u tego handlarza materiałami kowalskimi, jak sobie wejdziecie tutaj w zakładkę starożytny złom, możecie zamienić starożytny artefakt na jedną sztukę starożytnego złomu, czyli w stosunku 1 do 1. I tutaj mamy odpowiednio zamianę starożytnych artefaktów na starożytny złom dla Inferno 7, Inferno 8 i Inferno 9. Nie jest to tutaj opisane, ale możecie mi uwierzyć, że tak działa. Z tym, że pamiętajcie o tym, że nie jest to konwersja artefaktów z Inferno 7 na Inferno 8, tylko zamiana tych artefaktów na starożytny złom,
What do you need, friend?
który następnie możemy użyć do zaklinania starożytnych przedmiotów legendarnych. W momencie, kiedy sobie tu zaznaczymy tego checkboxa, to tak jak widzicie, zaklęcie akurat w tym wypadku kosztuje 8 sztuk złomu. Podobno te zaklęcia, w zależności od tego, co chcemy zaklinać, według opisów w artykule miały kosztować różną ilość złomu. No u mnie akurat wszystkie kosztują 8 sztuk tego złomu. Ja czekam w dalszym ciągu na możliwość konwersji tych artefaktów. Tak jak widzicie, mam 58 artefaktów Inferno 7. Chętnie bym je zamienił na jakieś artefakty Inferno 8, tak jak ma to miejsce w przypadku ogników. I nie zamierzam chyba konwertować tych artefaktów na złom, bo tak jak widzicie, zaklinać można zarówno za pomocą standardowych surowców, jak i za pomocą tego starożytnego złomu. Więc pamiętajcie ostrożnie z tym, bo można sobie naprawdę no, utrudnić życie. Jeżeli tutaj nie doczytacie dobrze, uznacie, że to jest konwersja artefaktów, to po prostu je przepalicie i zyskacie kupkę złomu, która może się przydać, może się nie przydać. To na pewno wolę mieć artefakty niż złom. A widziałem, że niektórzy twórcy na YouTubie, nie doczytawszy tych informacji, no po prostu tak go też przepalili, więc uważajcie na to. A skoro już jesteśmy przy przedmiotach, to mamy jeszcze taką zmianę kosmetyczną, o której też nie było mowy. Bo zobaczcie, teraz współczynnik bojowy każdego przedmiotu jest wyświetlany tutaj, można powiedzieć, w nagłówku na samej górze, a nie tak jak miało to miejsce wcześniej tutaj w tym przewijanym okienku. I tyczy się to zarówno przedmiotów legendarnych, jak i tych przedmiotów zestawowych. Przejdźmy sobie teraz do marketu, bo generalnie od dziś możemy handlować pięciogwiazdkowymi legendarnymi klejnotami z graczami z całego świata, z wyłączeniem Chin. Tego oczywiście nie będę w stanie sprawdzić w tej chwili, ale możemy sobie zobaczyć przynajmniej mniej więcej, jak zachowują się ceny legendarnych pięciogwiazdkowych klejnotów. Tak jak widzicie, u mnie na serwerze krwisty nefryt kosztuje 40 tysięcy sztuk platyny. Niepokojące następstwo, no tutaj to jest jakieś wyjątkowo tanie, bo faktycznie zazwyczaj to było w okolicach 50 koła. Nadzieja w butelce również po 30 tysięcy. No mam wrażenie, że te ceny nieco spadły. Aczkolwiek no nie śledzę jakoś bardzo mocno cen pięciogwiazdkowych legendarnych klejnotów, więc żeby to potwierdzić, no musimy poobserwować ten market. Ale tak jak wspominałem w poprzednim materiale, ja uważam, że od samego początku wszystkie części marketu powinny być cross-serwerowe. Spowoduje to dużo lepszą, dużo większą płynność marketu, spowoduje to no pewnie obniżenie cen, no bo większa podaż spowoduje obniżenie cen, więc nie widzę tutaj jakichś wad takiego rozwiązania, tylko raczej same zalety. Dodatkowo od dzisiaj, żeby móc sprzedawać normalne klejnoty, należy osiągnąć poziom trudności Inferno 1 i dotyczy to zarówno nowych kont, jak i tych istniejących. Ta zmiana ma na celu walkę z botami farmiącymi te normalne klejnoty, no i z serwisami typu Suzan, oferującymi tanią, ale nielegalną platynę. Natomiast mi nasuwa się tylko pytanie, czy takie ograniczenie jest wystarczające. Czy te boty, które farmią gemy, nie mają już obecnie odblokowanego poziomu trudności Inferno 1? Bo trochę śmiem wątpić. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. No i na koniec wspomniane lustrzanki. Tak się składa, że akurat mam odłożonych 10 legendarnych emblematów.
Więc wrzucamy je tutaj do pradawnej szczeliny. Aktywujemy lustrzane klejnoty, bo tak jak już nieraz wspominałem, kiedyś zdarzyło mi się to zapomnieć. No i trzymajcie kciuki. A w międzyczasie oczywiście zostawcie lajka i subika. Tak jak widzieliście na tej grafice na początku, tym razem lustrzane klejnoty zostają z nami do 16 września, więc tydzień czasu będziemy mogli... Oj, nie mam tego buildu dobrego, ale na lustrzanki damy radę na pradawną szczelinę. Zamieniłem skilla w tej próbie PvP i trochę słabiej bije, ale w pradawnej szczelinie sobie poradzę. Jeszcze przez tydzień możecie wykorzystać lustrzane klejnoty. Pamiętajcie, żeby zawsze mieć odłożone 10 legendarnych emblematów, żeby wykorzystać lustrzanki do maksimum. Jest to jeden z najlepszych eventów, szczególnie dla graczy typu free-to-play albo low spenderów. Dobra, bijemy sobie te mopki. Ja tym razem gram na klawiaturze i myszce, jestem trochę niezwyczajny w tego typu rozwiązaniu, dlatego wygląda to nieco koślawie. Zazwyczaj gram na telefonie albo jeśli już na komputerze, to na padzie. Ale tutaj mówię, więcej rzeczy będzie do pokazania, wygodniej będzie to robić myszką. Zresztą build też jest raczej taki sprzyjający graniu na klawiaturze, bo rotacja skilli, o tu sobie mogę wziąć tą kapliczkę.
Bite of my steel.
Rotacja skilli powoduje to, że pod jedną ręką mamy praktycznie wszystko, myszka jest tylko do prowadzenia postaci. Dobra, mamy bossa i trzymajcie kciuki, abym tylko nie wpadł w ten portal.
Guides my hand.
I zobaczmy, co dropnie. No, bez 5 gwiazdek. Uścisk cierpienia. Ok, to cieszę się, bo ten klejnot chcę sobie wylewelować do maksimum.
You stain your weapons with blood and return.
Złapało mi kowala. I zobaczmy, co dropnęło. Uścisk cierpienia, super, 4 sztuki. Piękna sprawa. Tutaj reszta z tego, co widzę, to Gem Power. No tak, ale uścisk cierpienia 4 sztuki jak najbardziej wykorzystam do ulepszania swoich legendarnych klejnotów. Wychodzimy ze szczeliny i generalnie chyba jeszcze, znaczy no nie chyba, na pewno dzięki wykorzystaniu 10 tych legendarnych emblematów wbiłem trochę progresu w tym wydarzeniu Odrodzenie Nadziei, więc tutaj sobie też odbieram troszkę nagród. Szczerze mówiąc nie wiem, czy dobiję tutaj chociaż do jednego tego uświęconego piętna, ale jakoś mi na tym bardzo nie zależy, tym bardziej, że tym razem możemy tutaj ulepszyć tylko nadzieję w butelce albo echo cienia i to maksymalnie do 4 gwiazdek, więc taki trochę skamowy ten event tym razem.
No dobrze, moi drodzy. Niby mały update, ale generalnie uważam, że zmiany na plus. Co do tej widmowej galerii, to sądzę, że wykonam kilka losowań, ale tak jak mówiłem, muszę to jeszcze wszystko dokładniej sobie przeliczyć, no i zobaczymy to w kolejnym materiale. Tymczasem, jeżeli podobał Wam się ten dzisiejszy materiał, to zostawcie lajka oraz subika, a na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia, trzymajcie się cieplutko, cześć.